Zostawcie suba!
Zostawcie suba!
Który?
Zostaje się.
To jest Rocky i Creed. Przywitajcie Rockiego i Creeda. Siema Rocky i Creed. Siema, siema.
XD pozdrawia Marta.
Dobra, idziemy dalej. Słuchajcie, wchodzimy do łazienki.
Hago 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 hago.
Wchodzimy do łazienki. Uwaga.
Hago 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 hago.
Wchodzimy do łazienki. To jest oto łazienka. Mamy zlew, tak? Lustro ktoś już zbił. Siema, siema, witamy.
Czy Jaca kupił zapałki za zapałki 3 złote?
Idziemy dalej. Słuchajcie, jest prysznic. Jest prysznic. Mamy kabinę.
Się na ciebie wiedziałem, że będzie stream
Prysznicową mamy kabinę. Zobaczcie, kafelki, wszystko równiutko. To jest instalacja na lampę. Kto chce się ze mną wykąpać? Okno nowe. Tu mamy kafelki, wszystko równo. Tu mamy prysznic. Woda leci oczywiście, ciepła, zimna.
Bestia z grzybami
Mamy światło. No i mamy, słuchajcie, boiler. Tu jest boiler zainstalowany. Tu mamy instalację nową. W całym mieszkaniu wymieniana była instalacja. Tam mamy licznik. Zobaczcie.
Dobra, pierdolę.
No sapie, bo policja była, wiesz, afera bombowa była. Tu mamy boiler, ciepłą, zimną wodę. No tu wiadomo, kibelek. Tu wszystko fajnie zrobione. Tu kafelki. Tu równiutko fajnie. No i trochę wiadomo, błoto jest, ale jest równo, nie? No i tu stopień jest zrobiony.
Pozdrowienia dla całej rodziny.
I Sonię przywitajcie.
Chciałbyś, żeby kiedyś na stream powrócił PZ5.
Tutaj Sonia ma takie schorzenie, widzicie? Widzicie ze starości? Tłuszczak to chyba się nazywa. Ale o Sonię zadbamy, pójdziemy do weterynarza. Ona też już ma swój wiek.
Fabianek Volkswagen
Kafelki robił Jaca.
Pytają.
3 razy nas ekipa oszukała na pieniądze. Przyszli, wzięli pieniądze i nam nic nie zrobili. Były duże problemy z tą łazienką, ale jednak się udało.